Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę śledziową. Do przygotowania sałatki potrzebujemy 460 gramów fileta śledziowego a la Matias w oleju, 200 gramów jogurtu greckiego, czubatą łyżkę majonezu, pieprz, 4 plastry ananasa z puszki, dość drobno pokrojonego, kukurydzę, pół średniej cebuli pokrojonej w kostkę, sporo kaparów, 100 gramów łososia wędzonego na zimno i sok z cytryny. Śledzia pokroiłem w dość takie spore kawałki. Następnie wrzucamy jogurt z majonezem, łosoś i kapary. Łosoś jest pokrojony bardzo drobno. Kukurydza, ananas i cebula. Sok z cytryny i sporo pieprzu. Jak zwykle musimy to wszystko wymieszać. Bardzo fajna, orzeźwiająca sałatka. Wszystkie smaki tak naprawdę zrównoważą się. Nie trzeba tej sałatki solić. Po zrobieniu odstawiamy ją do lodówki na 2-3 godzinki. Sałatkę mamy już zrobioną. Tak naprawdę kilka składników pokrojonych, wymieszanych. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam smacznego i do zobaczenia.